Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Paweł Kukiz, przewodniczący koła Kukiz piętnaście. Witam, panie pośle.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Wojna na Ukrainie po siedemdziesięciu już dniach no, ciągle nie widać, żeby zbliżała się do końca. Panie pośle, no, to ta pomoc Zachodu dla Ukrainy jest na tyle znacząca, że pozwala Ukrainie przetrwać, ale na tyle mała, niewystarczająca, żeby wyprzeć wroga ze swojego terytorium, żeby pokonać ostatecznie agresora?
No być może Francuzom i Niemcom potrzebny jest ten but sowiecki, but ruski na ich ziemi. Wtedy zrozumieliby, jakim oni są zagrożeniem. Mówię o, o, o całej nacji, nie tylko o Putinie. Niestety no, ta pomoc jest mizerna, jest marna. I tak jak powiedziałem na początku, oni po prostu nie, nie wiedzą, co to znaczą Sowieci, co to znaczą Ruscy, co to znaczą, co to znaczy dzicz stepowa. I nawet te doniesienia z Ukrainy ich w jakiś sposób nie, nie, nie ponaglają do, do jakiejś większej pomocy. Z prostej przyczyny nie poczuli nigdy ruskiego najeźdźcy w swoim państwie. A takie państwa jak Ukraina, jak Polska są prawdopodobnie przez nich traktowane jako takie poligony mające ich pola, takie zabezpieczające pola minowe, zabezpieczające Francuzów, Niemców przed, przed zalewem Kacapi. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku Polacy spełnili, pełnili taką rolę obrony Europy Zachodniej przed tą dziczą. Teraz te, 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 to same zadanie wzięła na siebie Ukraina.
Tylko, panie pośle, no, Stany Zjednoczone takiego e, pola, bufora żadnego nie potrzebują, jeżeli chodzi o Rosję, a jednak ta pomoc Stanów Zjednoczonych jest no chyba y, bardzo znacząca. No, teraz y, czeka decyzja prezydenta na, na zatwierdzenie jeszcze kongresu, ale mowa o ponad trzydziestu miliardach dolarów, z czego ponad dwadzieścia ma być przeznaczonych na uzbrojenie. To chyba no, jest y, realna pomoc, realne wsparcie.
Panie redaktorze, oczywiście, że tak, natomiast no Stany nie, nie, zupełnie inne są powody pomocy Stanów Zjednoczonych dla Ukrainy, a inne powinny być powody pomocy dla Ukrainy przez Niemcy i, i, i Francję. No, Stany Zjednoczone po prostu realizują dużą geopolitykę z Chinami jeszcze w tle i innymi dużymi graczami światowymi. I to są od, od wyniku tej wojny no, zależy wygląd i, i, i świata, nowa, nowa geopolityka i strefy wpływów tych największych graczy, więc Stany Zjednoczone robią tutaj jak najbardziej słusznie, jak i, i w interesie tak Ukrainy, jak i Polski. Natomiast powtarzam raz jeszcze, Niemcy i Francuzi zachowują się jak tacy mali szmalcownicy.
dbający tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie o swój partykularny, mały interes, już nawet nie geopolityczny, tylko malutki interesik Francuzików i Niemiaszków.
A nie są to za mocne słowa, no jednak e, polskiego parlamentarzysty, szmalcownicy, panie pośle?
Dlaczego za mocno? Ja mogę mocniej, panie redaktorze, ja mogę, ale ja mogę jeszcze mocniejsze, panie redaktorze, tylko że pora za wczesna. Natomiast y, proszę mi wierzyć, ja tam jeżdżę przynajmniej raz w tygodniu mm. i widząc y, y, no, skutki tego y, bandy, tych bandyckich y, ataków, y, no trudno mi, wie pan, językiem dyplomatycznym, parlamentarnym mówić o Szwabach i Francuzach, którzy, którzy po prostu traktują sobie Ukrainę i Polskę jako poligon zabezpieczający ich grillowanie.
A to, że Unia Europejska nie daje żadnego e, szczególnego wsparcia na pomoc Polski przede wszystkim, ale też innych krajów uchodźcom z Ukrainy, jak pan poseł to ocenia? Czy, czy, czy to może też jest kwestia wina polskiego rządu, że nie umie wystarczająco o to wsparcie zabiegać, o jakąś nową pulę środków?
Panie redaktorze, gdyby te środki były, gdyby te państwa Europy Zachodniej chciały takie środki przeznaczyć, to nikt by nie musiał o to zabiegać. No, jest rzeczą oczywistą, że, że, że po prostu nie ma takiej chęci, nie ma takiej woli. No ale co, że, że co, że źle napisaliśmy formularz, wypełniliśmy? Proszę, to jest wojna po prostu i jeżeli ktoś sobie z tego nie zdaje sprawy, no to znaczy, że i, i, i jak gdyby tutaj administrację i, i formułki stawia ponad stan wyższej konieczności, no to to jest niepoważne.
To rozumiem, że pan jest mocno Unią Europejską rozczarowany i na tym poziomie e, pomocy w kwestii uchodźców.
Nie Unią Europejską, panie, Euro, panie redaktorze, nie Unią Europejską, a Niemcami i Francuzami.
No ale Francja, Niemcy to jest Unia Europejska, to rdzeń Unii Europejskiej. No to, to o losach Unii Europejskiej rozstrzygają przede wszystkim te dwa państwa.
Ale nie całą Unią, no wie pan, no rozumiem, no ale można być, może się podobać cały samochód i silnik panu nie odpowiada, więc nie można powiedzieć, że się panu cały samochód nie podoba, więc nie mówię, nie jestem rozczarowany Unią Europejską, bo jak ja panu powiem, że jestem rozczarowany, to za chwileczkę Wyborcza napisze, że Kukiz chce z Unii wyjść. To pan doskonale wie, pańscy koledzy, pańskie koleżanki i koledzy dziennikarze.
To panie pośle, o, o, to na inny temat trochę teraz porozmawiaj.
Więc, więc nie, nie jestem rozczarowany Unią, jestem rozczarowany postawą Niemców i Francuzów.
Mm. Panie pośle, a jak wyglądają prace, teraz skupiając się już na polskim parlamencie, nad nową ordynacją wyborczą, bo od paru miesięcy już Działa w Sejmie specjalna podkomisja i w jakim kierunku te prace idą? Czy widać jakiś kształt nowej ordynacji, która może obowiązywać w kolejnych wyborach?
Panie redaktorze, ja mam, ja mam kształt jeden ordynacji, jednomandatowe okręgi wyborcze, czterysta sześćdziesiąt jednomandatowych okręgów wyborczych, ale, ale takiej nie będzie, to i pan doskonale o tym wie i ja.
No ale takiej nie będzie, prawda?
dziewięćdziesiąt procent posłów w ogóle nie jest zainteresowanych zmianą ordynacji, bo gdyby się ordynacja zmieniła, to osiemdziesiąt procent z tych dziewięćdziesięciu, o których wspomniałem, nie dostałaby się do parlamentu, gdyby miała być nominowana czy, czy mianowana przez ludzi bezpośrednio, a nie przez wodzów partyjnych, więc oni będą strzegli tego, tego, te, tego modelu partyjnego jak świętego Grala.
No ale panie przewodniczący, pan umówił się z prezesem PiS na zmianę ordynacji, więc...
Nie, ja się umówiłem na powołanie zespołu do spraw dyskusji, dyskutowania zmiany tej ordynacji, panie redaktorze.
Mhm.
Ten zespół działa, natomiast w tych, w tych warunkach geopolitycznych, w sytuacji wo- wojny po wschodniej stronie, po wschodniej, przy wschodniej granicy Polski, która nie wiadomo, czy nie będzie trwała jeszcze parę lat, no to wie pan, no to roz, rozmowy w tej chwili o ordynacji takie bardzo stanowcze, czy, czy, czy komisji do spraw podsłuchów, czy tego typu zdarzeniach, no to są w ogóle nie, nie, nie na miejscu. W tej chwili trzeba robić wszystko, by Ruscy nie pokonali Ukrainy. To jest priorytetem, bo jeżeli pokonają Ukrainę, to wtedy, to wtedy, wie pan, nie ma znaczenia żadna ordynacja, bo po prostu prędzej czy później będą w Polsce. Nie mam co do tego wątpliwości.
No ale to, panie pośle, myślę, że jedno nie stoi z drugim w kolizji zupełnie. No, parlament też zajmuje się innymi sprawami cały czas, nie tylko...
No przecież tłumaczę panu, że pracujemy nad tą, nad zmianą tej ordynacji to yy, cały czas.
Mhm. W każdym razie nie ma pan takich oczekiwań, żeby to wydarzyło się przed kolejnymi wyborami, tak?
Natomiast ja osobiście nie jestem w stanie, ja nie jestem w stanie osobiście, wie pan, załatwiać kasy, kupować materiały przeróżne y, służące y, obronie, tam oprócz żywności i tak dalej, inne, inne rzeczy. Y, Rozmawiać z panem, y, brylować w Sejmie i brylować w mediach i tak dalej. Jestem zmęczony tą całą, być może stąd ta irytacja. Od dwóch miesięcy naprawdę bardzo mocno staramy się tej walczącej Ukrainie. Właściwie traktuję tę wojnę jako wojnę również i, i moją. To, bo tak jak powiedziałem, nie mam wątpliwości co do tego, jeśli Ukraina przegra, to niech mi pan wierzy, no nie będzie pan tą marynarkę nosił do końca życia, bo na inną pana nie będzie stać.
Panie pośle, ale patrząc na to, co teraz dzieje się na Ukrainie, to myśli pan, że to jest całkiem realny scenariusz, porażka Ukrainy, czy jednak ten najgorszy wariant, zdobycie Ukrainy przez Rosję, pójście dalej na zachód? No już nie jest to możliwe po tym, jak, jak Rosja tak daleko ograniczyła jednak swoje cele i, i ambicje w tej wojnie.
Porażka Ukrainy będzie porażką byłych państw bloku wschodniego. To z całą pewnością. Od Pribałtyk przez, właściwie od Naddniestrza trzeba byłoby, od, od Mołdawii trzeba byłoby zacząć, potem Pribałtyki, potem Polska.
No tam już za chwilę może być bardzo gorąco.
No, czy ja się nie dziwię, to ile on ma? cztery tysiące żołnierzy. Ruscy mieszkają właściwie, mają zasiedlone całe Naddniestrze. Idealna, idealne kleszcze, by tę, tą Ukrainę objąć od Doniecka przez Odessę i dalej, znaczy wcześniej Mariupol, Krym i, i, i zostawić takie kadłubkowe państwo. Tego się obawiam, że właśnie Niemcy i Francuzi temu przyklasną prędzej czy później. Media zmanipulują, bo z tego, bo po to są, zmanipulują ludzi w taki sposób, tą opinię publiczną, światową, że zaczną być znużeni tą wojną. Skończy się ta... Przepraszam, muszę wyłączyć ten telefon. Wydawało mi się, że, wyko- że wyłączyłem.
Paweł Kukiz, przewodniczący Kukiz piętnaście jest, a w zasadzie był gościem Sedna Sprawy, bo czas naszej rozmowy dobiega końca. Panie przewodniczący, to jeszcze jedno pytanie, jedno pytanie tylko na koniec.
Tak.
Kukiz piętnaście, bo już trwają takie przymiarki i w opozycji, i w Zjednoczonej Prawicy, rozmowy o listach wyborczych. Rozumiem, że pan tym teraz nie żyje, ale jednak wybory za jakiś czas się odbędą, być może przyspieszone. Pan widzi się na, na listach Prawa i Sprawiedliwości po prostu?
Panie redaktorze, ja już powiedziałem, mówiłem, po, po, po raz tysięczny powtarzam, że jest mi zupełnie obojętne, na, jeśli podejmę taką w ogóle decyzję chęci startu w kolejnych wyborach, bo nie wiem, czy będę startował w kolejnych wyborach. Sam absolutnie nie jestem w stanie przekroczyć pięcioprocentowego progu, pięcioprocentowego progu z prostej przyczyny. Nie pobieramy subwencji, nie mamy pieniędzy, media też tam szczególnie za nami nie przepadają, są poblatowane, zblatowane albo z Platformą, albo z PiS-em.
I tak, tak już do puenty, panie pośle?
Więc, a dokładnie nie wiem, no jeżeli, jeżeli każda opcja, która wpisze jednomandatowe okręgi wyborcze, referenda, wszystkie te rzeczy, które w dwa tysiące piętnastym roku były aktualne, na każdą z tych opcji jestem otwarty do rozmów. Natomiast na dziś wszystko wskazuje na to, że jeśli podjąłbym taką decyzję, to, to raczej skłaniałbym się ku opcjom prawicowym.
A mówił to Paweł Kukiz, przewodniczący Kukiz piętnaście. Dziękuję panu posłowi za rozmowę. Życzę dobrego dnia.
Bardzo dziękuję. Pokoju i zdrowia życzę wszystkim.
I ja również życzę tego panu przewodniczącemu i państwu dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.